Wow, wow. Siema, siema mordy. Siema mordy. Siema mordy. Dzisiaj jest, jesteśmy dzisiaj na tym, na trailerze e, tego, kurwa, jakiegoś Winter Cow. Yy, dlatego nie wiem, przychodzą cały czas jakieś wiadomości od jakichś hot mamusiek. Dobra, otwieramy to i patrzymy. Na początek patrzymy yy, z kosami, potem obejrzymy cały. Znaczy obejrzymy najpierw cały. Proszę, nie mogę wytrzymać z wrażenia, bo mi potem filmik zdejmą. Yy, od początku lecimy, bo tutaj jest od początku. Tak, co się nam rzuca w oczy? To na pewno prowincja przemalowana taka. Widzę, że prowincja przemalowana, nowi terroryści, nowi antyterroryści, chodzi z, z remake'em zbudowanym pod Winter. I jest to spoko, no nie wiem, spowodowane spoko jest to. Ale jest nowa prowincja taka zimowa. Choć nie z tym zabiegiem tym, bo rok temu jeszcze, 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 nie, rok, dwa temu było to samo. Szkoda. Yy, dobra, idziemy, idziemy. O, tutaj mamy właśnie dwóch tych terror, antyterrorystów nowych, taków tak zwanych. Yy. O, tutaj mamy nowe skiny, nie? Tutaj mamy tego takiego fanfala, zaraz tutaj pokażę. O, tu jest nowe M szesnaście i tak nowy Mallard, takie ładne skiny. No, tutaj taki, jakiś malardzik. I tutaj takie M szesnaście. No, nowe są te postacie. Jest, jest nowy nóż, tutaj już pokazuję. No i jest nowy nóż, tutaj pokazuję. Jest to taki nóż, jest to Mantis, znaczy nie Mantis, kurwa, Fang. Jest to Fang, znaczy nie nowy, tylko taki skin. Pewnie znając to, to będzie kosztowało, nie wiem, osiemset golda. To jest totalnie gówno, może z patternem, to znając to, to z patternem będzie. Wow, dobra. Co tu mamy? Tutaj mamy akurat Breeze i to jest mocno zaciekawiające, bo Breeze zawsze się z mapą taką letnią kojarzył. No jak będzie Breeze świąteczny, o, nowy terrorysta, znaczy antyterrorysta, sorry, taki cetek. Też spoko. Uuu, ładny skinek, ładny skinek, szczerze, ładny skinek, ładny skinek. No taki tuf, taki, taki nonszalancki, nie?
No dobra. No taki spoko. O, tu mamy nowego tego terrorysta. Tam mieliśmy go. E, tu jest sandstone nowy, taki minecraftowy. Nie wiem, tak podejrzany trochę. O, mówię. I to, to jest taki tryb, jak macie takie w Robloxie, takie dwa głupie tryby, że się zamiesza w jakąś beczkę i oni się poszukają i cię chowają. Nie, spoko trybek, nie? Spoko trybek będzie. No, tu mieliśmy nową M cztery. Tutaj mamy nową M cztery taka. M cztery jeden oczywiście. No, mówiłem o tamtej, tutaj taka nowa jest. No, nowy sandstone jest sam, no fajny jest taki sandstone'ik. Wszystkie są, chyba będzie tylko ataków. Czyżby nowa bomba? Nie, to, to nie może być nowa bomba, nie, dobra, nie. Za dobre by to było. Czy to jest? No, fajerwerki. No spoko, spoko. Taki klasyczny trailer. Tu mam właśnie tą taką, nie wiem, to on zajebiście wygląda. Ku... O. No, trzy, cztery stówy będzie kosztować. No ona wygląda jak... Ej, ona, ej, ona wygląda jak... Ej, ona wygląda jak Treasure Hunter. Ej, ona wygląda jak jakiś, jak jakiś Treasure Hunter. Ej, może? Tutaj M szesnaście, ten Beagle i taki... Zobaczcie, no tego chcesz porwać. No dobra. Prawda? Minecraftowy, więc może będzie współpraca z Minecraftem. No, czego możemy chcieć więcej od tego trailera? Patrzymy jeszcze sobie. Ee, chyba w opisie. No dobra, no to zobaczymy. Ja jestem serio szczerze ciekawy, bo bo no dobrze się wydaje i wszystko git. No to dzięki za oglądanie i elo.